Drugi dzień, jak odebrałem prawko, nie, to już prawie wymusiłem pierwszeństwo na radiowozie. Bo z ziomeczkami postanowiliśmy sobie, pojedziemy sobie do Maka, nie, dobra, wracamy sobie. I jest stop i jedzie się w lewo na taki dalszy pas jakby, nie?
Mm.
<laughs> I ja tak sobie patrzę w prawo, w lewo, dobra, nic nie jedzie, wyjeżdżam i tam się akurat pojawili, nie? Myślę sobie, dobra. Ups, ps. Szybko, dwójeczka gaz, gaz, mnie nie ma. Ale potem jeszcze podjechali, bo tym na, na światłach staliśmy. Podjechali pasem obok i tak się spojrzeli <laughs> tylko ze środka. Się uśmiechnęli. Myślałem po prostu, że będzie pierwszy mandacik. Bym się mamie pochwalił.
Hej mamo, zgadnij co?
No i co, będziesz teraz stał? Kurwa, zjebie jebany. No w oknie są, no. Daj im się uleczyć, bardzo mo- Dobra, nie, ale stabuję z tej gry, ja to pierdolę.
Idź na A.
Zamknij.
Jan Paweł? Mm. Ale że jak powiedziałam Jan Paweł, to Dominika. Mm.
Zrobię Dominika.
Dawaj, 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 dawaj Dominika. Dawaj, dawaj, dawaj. English, no problema, my brother. So, where are you from? And do you want to go for coffee? Like, mm, I don't know if you have seen, but we have the same frog on, I don't know what is it, uh, maybe uh, icon, but uh, froggy, froggy, you know? <laughs> So maybe coffee or something? Uh, coffee or something? Dates, you, you know? I wanna meet you.
Ja byłem pewien, że to jakieś zwierzę u koleżanki. Ja to tylko ty.
Co powiedział?
Że był pewien, że to jakieś zwierzę u koleżanki.
Dobra, <laughs> ale następnym razem jak będziesz opowiadał żart, to wyjmij chuja z buzi, dzięki. Jesteś gotowa?
Jestem.
Ale bym ci w pizdę zajebał. To cię nauczę takiego słownictwa.
Rozumiesz? Ty.
<laughs> Przecież mnie nie znasz. Jak mogę się nauczyć?
Tata. Mhm.
Nie mam tata. Kurwa?
Patrz, tam są. You can mute us, so.
Okej, uh, just mute me.
Dobra, kurwa, zmutuj nas, nie pierdol.
Polak! W końcu!
He, pewnie.
Spoko, ja też.
No, witam serdecznie.
Skąd jesteś? Województwo oko.
Wiesz co, spod Warszawy.
O.
I'm from Romania. Romania.
Je, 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 very good, Romania.
Kto pytał? To pytał.
<laughs> Szotuj to, szotuj to na tej.
Ja pierdolę, jakie kidy. Nie, nie, chyba raczej nie wiecie, że Valorant jest plus szesnaście, no nie?
Niezła Romania. E, tak, tak się składa dla twojej ciekawości. Tak, mam ukończone szesnaście lat.
A, no to dobrze, dobrze.
A dzika jebana dostała minus czterdzieści dwa.
Kto pytał, kto pytał?
Nie no, ja nie potrafię grać tym Frenzy, co to w ogóle jest za broń jakaś zjebana?
Znaczy wiesz, jak jest się słabym graczem, no to są objawy.
Ja waż... Yy...
Hello.
Ile masz zębów?
Hej.
Hello.
Co mam?
Ile masz zębów i ile twarzy też?
E, z pięć, ale nie, generalnie jeszcze toczyłam walkę z kotem, więc przepraszam.
Czekaj, masz pięć zębów?
<laughs> Kurwa, chujowa sprawa.
Ale że palisz?
Kto?
Ty?
Ja? Gdzie?
Słyszałam taki dźwięk.
Nie, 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 to ja mam astmę.
Nie? Aha.
A mam wandalka też?
No ja mam Aresa. Dziękuję bardzo.
To tam.
Operator.
Co tam się stało? Nie rozumiem.
No, a jak miałem kurwa plecami iść? Czekaj, naprawię.
E, tak? Możesz na przykład S wtedy kliknąć albo D, zależy jak stoisz. To nie ma tylko na W chodzenia. Ja się nie wiem, może nie zauważyłeś, nie wiem ile grasz w tą grę, nie?
Ale po osiemnastce mogę przyjechać swoją furą, czyli e, Golfem dwójką turbo.
Dlatego starego <laughs> Need for Speeda popierasz?
Mogę ja z tym operatorem?
Tak.
Tak. O ja pierdolę.
No.
Za jakim jesteś klubem?
W K S Wrocław.
Tylko kurwa widzę Łódź. Widzę Łódź, widzę Łódź. Czekaj kurwa, bo ten cwel na tej rejs chuja robi.
No, znaczy ty też.
Halo! Sklej tą dziurę!
Sklej dziurę, rozumiesz?
Nazywam się kurwa
Zostało trzydzieści sekund.
Ty rozumiesz, że jestem taka pojebana, że, że mi smakuje smak czystej, nie?
Ci smakuje żyk w ustach?
Po prostu dobry ma smak.
<laughs> Ale jesteś jebnięta.
No trochę. Trochę.
Zdrówko dla ciebie.
Kurwa, czy taki bocian nie jest przepyszny?
Nie. Żadna czysta nie jest dobra.
Jest dobra!
Spójrz, że masz kurwa równy
Nie jest dobra. Wódka nie jest dobra i nie ma być dobra.
Ale w sensie mi smakuje taki smak. Murzyn.
Proszę cię.
Murzyn. No z tą kurwą to mi się nie chce iść.
Że z Raitev?
O ja pierdolę. Niesamowite dźwięki zostały wydane przez twoją postać. Do portalu weszło.
Sprytnie. Może wyjdziesz z niego.
Spike podłożony. Został jeden wróg.
Ale że dwa murzyny chyba robią ora, co?
Jak wyglądam, jak robię tak?
Jak debilka. Ja pierdolę, po prostu Patrycja, jesteśmy zajebiste, rozumiesz, murzyńskie, osobna kategoria murzyńskie oraz od na to.
Idealnie.
Jak wyglądam?
Miała poparzenie czwartego stopnia.
I uwaga, patrz na to.
Ej, a weź powiedz tak, nie bać was kurwy jebane, ale zaśpiewaj.
We love you, babe.
Proszę, proszę.
Jebać was, kurewki. Uuu, zamknij tą pizdę. Już nie kurwa.
Ty w kuchni tłuczesz mielony.
Ty zamykasz pizdę w tym momencie.
Pewnie tak.
Chyba że zrobię kurwa przez dwie rundy pentakilla.
Dawaj.
Dobra.
Czekaj, czekaj. Na droga, najpierw to.
Ty kurwa, ale bym ci w pysk zajebała.
Ja to zrobiłam.
Ja.
Halo?
O kurwa.
Dobra, mamy to.
Mamy to.
O, maślankę sobie kupiłem, teraz jest, jest fajnie.
A jaką? Jaką zwykłą?
Trus, truskawkowa.
Ja najbardziej lubię stracciatelle. Ja to lubię sobie tak podejść do Lidla, wziąć sobie na wszystkiej koks wieczór, nie? Palisz sobie giereczkę, pograsz sobie.
Oj tak.
Kurwa, żyć nie umierać.
A jak macie na imię?
Bartek.
A ja Wojtek.
Ale ładnie.
Miło poznać.
Ja jestem Marysia.
Miło, miło. A wy?
Ja jestem Kasia.
O, Marysia i Kasia.
Ja. Kurwa.
Pojebało ci, kurwa?
Skąd jesteś, Bartek?
Województwo łódzkie, Piotrków Trybunalski.
O my gy!
O, nie, Piotrków Trybunalski.
Co tam? Schodzę do okolic, może tego samego miasta?
Ja z Łodzi jestem. Znaczy, tam kiedyś mieszkałam, teraz już nie.
Uuu.
Ja to jestem z Pabianic, <laughs> ale...
O!
To nie grzech, ale wstyd.
A jeszcze była taka dzielnica, co? Czy jednak nie? Czy wstyd był bardzo?
Ja?
No.
No, ty.
Mi nie jest wstyd.
Komuna.
Jest ja z Bałt. Z Bałt.
O,
Legendarna dzielnica.
<laughs> Łódź Bałty.
Mi w ogóle nie jest wstyd.
O, zajebią! Saga main, maybe? Hmm?
Maybe very, very good karta, you know?
You are, you are Saga main?
So sexy.
O nie.
Wiesz co, ten twój przester jest tak, że jesteś na przesterze, ale on nie jest, nie jest głośny.
To? Czekaj.
O, to od razu lepiej, no.
Do przodu lekko.
O kurwa.
No, udało ci się idealnie.
Dobra. O, dobra.
Ja cwaniła, kurwa.
Dobra. Murzynie! Przestraszyłam się.
Ty, czemu ja kucam, jak klikam W? Co jest? Mam skok pod scrollem. Co jest?
Ale dziwny z tym celownikiem.
Tak.
A, bo to celownik zmienił.
Tu się da celownik zmienić?
Odina ma!
Oddawaj!
Zajebisty celownik!
Aż idę się wywalić, bo chcę go zobaczyć.
Łazienka.
B, na B chyba wchodzi.
O ja pierdolę, dużo ich tu.
Ja skracam tutaj. Tu jest czysto.
No jesteś kurwa przyjebana.
Nie no, ale łatwe. Niech już się poddadzą.
No.
Poddajcie się.
Bez kitu.
Nudy.
Okej.
Dzięki. Kurwa, chciałam broń wziąć, a weszłam na linkę.
Jebana linka.
No.
Tu można wrócić do meczu, jak się wyjdzie?
Tak.
Nie, nie można.
To jak ona wróciła?
To
A nie, dobra.
Dominika.
Co?
Nic już.
Naprawdę.
Nie no, ale że mnie tylko na jakiegoś shortiego stać? Co to jest?
Shorty.
No co to jest? A to shorty jest, nie, co to jest?
Oślepienie.
Ej, a przybliżmy się tak wszyscy do siebie tutaj.
Potrzebujesz bliskości ludzkiej?
Tak.
Potrzebujesz? Kochamy
A jak ty grasz? W sensie, że masz słuchawki na Discordzie, czy słuchawki na laptopie?
I to, i to.
W jednym uchu to i w drugim uchu to?
Mam do, nauszne i douszne.
Jebana! Dobra, no to jak tak śmiesznie, to chyba gramy czymś śmiesznym. Halo!
Oczywiście, oczywiście, Patrycja. Robimy sobie zdjęcia, kochani, zaraz.
Co ta postać robiła?
Pikuj, śmieszna jest.
El, Dominika lekko na lewo. Na lewo.
Nie da się, nie mogę. Które lewo? No nie mogę.
Ale w lewo, nie w Omena, tylko o, o, no tu. Nie na Omena, nie na Omena! Kurwa, słyszałem.
No ja jestem moment.
Ej, bo tysiąc...
Hello. Ja jestem.
Też.
A co się stało?
Pytasz.
Nie, z Kambodży, kurwa.
Powiedz mi, czy ty przed Valorantem grałeś w C S A? Jak tak, ile masz w nim godzin?
Tak, grałem i dwa i pół tysiąca.
Wiele to kurwa wyjaśnia.
O kurwa, w imię Odyna, skurwys.
Los chce ze mną grać w pokera, raz mi daje, raz zabiera. Ja...
Sorry.
Para pa para pa pa.
O.
Chciałam przeskoczyć cię.
No.
Poczekaj chwilę.
Ja pierdolę. Sko, nie, nie było.
O!
Co to za jakieś nowe?
No. Że pojebałam, mam tak muzykę głośną.
Para pa para pa pa.
Ruby jeden na M-Labie.
O, no właśnie.
Kurwa.
No nie zesraj się, kurwa, pierdolona siwko. Nie wiem, denerwuje mnie ona.
Kto?
Ta, co gada zamiana stron.
No robią tak, jak ja im robiłam, szmaty.
To my robimy lepiej. Dawaj do góry nas.
Nie mam ściany.
No jak zwykle zjebałaś jeszcze przed planem. <laughs> Nie mogę.
Został jeden
Mokczą!
Ej, kurwa, ale o chuj chodzi, że jakiś dwóch, trzech typa, trzech typa jest na A, plantują spajka, a kurwa ten czarny... Ah.
Elegancka.
Nie no, to też jest manipulacja. No. Jak przegrasz, to przez ciebie przegraliśmy.
Ja
No i przez ciebie.
Zbawiłeś mnie.
Do wyjebania jesteś.
Ładuj to, kurwa!
No po prawo ma. Znaczy on jest upośledzony.
Mam kasę, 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 ty nie masz kasy, ty nie masz kasy, ty nie masz kasy, mam kasę, mam kasę, mam kasę.
Ile ty masz kurwa lat?
Mam kasę, mam kasę, mam kasę, to ty nie, mam kasę, a ty nie.
No kurwa, nie skoczyłam na te pudła jebane przez ciebie! Bachur jebany.
No.
Masz jakieś nieszczęście do Rain.
Ale jak jest Reyna, to ja nie potrafię jej trafić, rozumiesz to? Ej, Raitev.
Co?
Żyjesz czy umarłaś już z tego bólu dupy, że noża nie masz?
Ściana tu jest, kurwa mać.
Keep going.
Wyobrażacie sobie, gdyby ta postać może mówiła do na przykład takiej Astry, yo, what's up? Wyobrażacie sobie, że to było genialne. To było genialne. Swój do swojego, to tam chyba można.
Swój do swojego.
No, że kolor się zgadza. No tak można chyba.
Wiecie może, co to są złożone typy danych biometrycznych?
Nie.
To z chemii jakieś?
Nie, z informatyki rozszerzonej.
Najpierw w to uwierzyłam i byłam taka zdziwiona.
Aha, aha, ja w to uwierzyłam.
Ja mówię na poważnie.
Aha.
Idź plantować. Najlepiej tak, żebym Steto to widział.
Patty.
Ty napisaliśmy to samo, tylko w innych językach.
Jebie od ciebie gównem. Thanks.
Ja pierdolę, nie.
Vandal, drop.
No.
Yeah, yeah, fuck off.
You are so stupid.
Stupid.
Stupid, yeah, stupid.
O kurwa.
Fajny mam widok.
To jest taktyka na win rundy. Nie skaczcie, cicho tu musimy być.
Tak ktoś patrzy w prawo.
Jak robić Silvera.
Nie, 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 chodźcie, chodźcie, chodźcie za mną. Ja bym na shifcie poszedł.
Los chce ze mną grać w pokera.
Ej, widziałeś, co się stało? Oddałem jej defa i spadła strzała od sowy, która by mnie zabiła, gdybym jej nie oddał.
Ale masz ładną linię żuchy, Fizzly. Właśnie tak bokiem, no. A ty pokaż, Patty, jaką ty masz. Też masz ładną. A ja mam ładną? Ja mam ładną linię żuchwy.
A masz skina?
Tym dla ciebie jestem?
<laughs> Nie.
Never surrender. Poddajmy to? Next time, kurwa.
Wy cokolwiek słyszycie, kurwa?
Tylko takie... Bardzo ciekawe, jak to było słychać, Patty, proszę zszotuj to. A, fuck!
Zabrzmiałeś jak taki potężny mężczyzna, co mu sztankę na nogę. Powiem wam tak, bo u mnie słońce świeci, a żeby sprawdzić, bo to jest dwieście I Q na zobaczenie, czy jest kurwa ciepło na dworzu, nie? Właśnie słuchajcie. Krok pierwszy, wypuszczacie psa na balkon. Krok drugi, wpuszczacie go i dotykacie go sierści. I wiecie, czy jest ciepło, czy zimno.
Ja pierdolę.
Hello?
No.
Chcesz może Wandala kupić? Fajnym skinem?
No dobra, oznacz.
Nie no, kup se po prostu. Ja sobie wezmę. Nie.
<laughs> Odmówię komentarza.
Hejka. Tak robimy z ich łbami, rozumiesz?
Rozumiem. A my za to możemy zrobić tak.
Ty co?
<laughs> Kurwa, jak warknął na nią, Boże.
Co na mnie warknął?
Nie na ciebie. Na Murzyna.
A tam nie piszę tam przed.
Coś mówi?
No postać.